Hej, hej kochani, witam was w drugim odcinku pierwszej akcji na czerwonych. No kochani, czy miasto udało się podbić? Udało się podbić. Udało się podbić bez żadnych prób odbicia. Dlatego no nie mam zbyt wielu materiałów, żeby, żeby jakby zrobić ten filmik, tym bardziej, że dwa materiały tam jakieś tam sobie nagrałem, co prawda, ale one się jakby utraciły przez to, że mi dysk jeden padł twardy, ale nie, to nie był ten S S D, to inny dysk. Ok, kochani, czyli cóż, no udało się te miasto podbić, zaraz wspólnie je nazwiemy. Ja mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek z całej tej akcji planowania, bo to była taka pierwsza fajna akcja na świecie Dimale, gdzie czułem tą adrenalinkę, a będzie ich zapewne więcej. Dobra, to zrobimy sobie przegląd wiosek wraz z tym, no bo to miało być niby utrzymanie okupacji, ale tam naprawdę nic zupełnie się nie działo. Otwieramy sobie dzbanek, jak to wy żeście go nazwali. Bonus łucznicy na pewno nam się przyda. A wczoraj wieczorem, nadzorując tą okupację naszą, to poskanowałem troszeczkę naszych wrogów dookoła i tak, Zuzuś, u Zuziuś znalazłem coś takiego, sobie myślę, kurwa, no idealne miejsce do uderzenia nocnego, czyli off. Ehm, straty jakieś tam będą, większe zapewne niż w dzień, ale nie będą aż tak straszne, bo offowe. Wysłałem atak, ale rzuciła sowę, była aktywna, więc cofnąłem, nie było sensu. Ale zaatakowałem y, Tom Toma, ten to już mnie musi kurwa nienawidzieć. Y, I tutaj zobaczcie, pięćdziesiąt osiem ogni poszło, co prawda, ale sto trzydzieści trzy jego poszły się walić, czyli y, niespodzianka porana zapewne była. Y, Drugi atak na drugie jego miasto, na miasto, w którym y, on trzymał boskie y, ofensywne postacie, wysłałem manty. Manty co prawda zginęły, ale tysiąc sześćdziesiąt sześć punktów przyniosły, więc pomyślałem sobie, że trzeba na dojebkę jeszcze coś wysłać, póki chłop nie wstał, i wysłałem taki oto atak i nie myliłem się, były tam gryfy, oprócz tego troszeczkę offa w postaci rydwanów, chociaż rydwan to jest offowo, offowy i defensywna jednostka, i kawalerzystów, i wszystko mu zniszczyliśmy. Także nocne ataki e, i nocne e, polowanka e, były sukcesem. E, Próbowałem też e, poatakować troszeczkę Dudusia, troszeczkę go poszpiegowałem i tak oto wyszło, że tu są biremki i tak dalej. Prawie wszystkie miasta jego przeszpiegowałem, ale Duduś był aktywny, e, na każdy atak rzucał jakiś czar, także uznałem, że nie ma sensu, bo na nocnym bonusie to zbyt duże straty, jak wsadzi mi tam defa.
No ale dobra, e, mieliśmy zrobić przegląd wiosek, więc robimy, e, wchodzimy sobie w jedyneczkę. Surowce niedawno zbierałem, także na pewno nie będzie nic do zbierania. Co my tu musimy dobudować? Proponowałbym dobudować e, jednak e, ogniowych, bo troszeczkę mi poszło przez to atakowanie. Dwójeczka, e, dwójeczka to są biremki, czyli ciach, ciach, budowanie biremek wrzucone. E, Sukces jest taki, że w siódemce udało mi się, e, bo to będzie nasze miasto ofowe, e, ląd ofowy, udało mi się zrobić badania i na ogniowe, i na szybkie łodzie, i na koje. Właściwie to się robią te badania, także rano będziemy już w stanie budować szybkie łodzie wraz z ogniami i wysyłać je na inne wyspy. Przechodzimy do trójeczki. W trójeczce jest ląd, de, ląd defensywny i tutaj tak, tutaj już naprawdę, naprawdę trzy levely zostało nam tylko gospodarstwa. Będziemy mogli przez ekspansje lądowe zyskiwać, tu już pięćdziesiąt jest dodane, ale to rzadko kiedy się zdarza, więc musimy upolować łaźnie, a do łaźni co muszę na dwudziestym czwartym senat, czyli skupiamy się teraz na budowie senatu, na razie nic nie robimy, wejdziemy, tylko sprawdzimy, czy surowce można, można surowce. Jeżeli będę w stanie zbudować senat, to oczywiście to zrobię, bo no muszę wybudować łaźnię, jeszcze jeden level senatu i łaźnię. Ile to trzeba? No jeszcze trochę. No dobra, zostawmy to tak jak jest. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiejszej nocy dojść do tego senatu. Przechodzimy do kolejnego miasta, czwóreczka. Czwóreczka to są nasze boskie manty plus ognie. I czy ja mogę tu pobrać surowce? Nie, surowców nie mogę pobrać, ale zapewne wyślemy nasze manty na przykład tutaj, żeby poszły wraz z hoplitami, przyniosły jakieś surowce. A ja zobaczę, czy ja jestem w stanie coś ciekawego zbudować. W sumie nic takiego ciekawego, także spokojnie możemy sobie odpalić dwa ognie. No tak właśnie powolutku się buduje, bo no, ostatnio ma, miałem trochę czasu, siedziałem w domu przez ostatnie trzy dni, także non-stop siedzę i coś tam robię na tym, także za wiele nie mamy co do roboty. Jak widzicie, surowce nie są za bardzo marnowane. Dobra, teraz tak, tu do akademii wejdę, tutaj nie ma nic ciekawego do zrobienia, cały czas muszę kontrolować tę akademię, bo jest coraz więcej miast i coraz trudniej jest to wszystko kontrolować. Teraz tak, sprawdzę sobie, czy mam dobudowywać łódki, czy nie, czyli robię tak i wrzucam tyle lądu, ile mam się mieści, czyli mam jeszcze pięćdziesiąt pięć ludzi do przodu, to spokojnie to zrobię tak. Zbuduję dwie łódki, a za resztę walnę lądu i tak zdecydowanie szermierzy, plus jeszcze hoplitów. Hoplici też są spoko. Przechodzimy do szósteczki. Szósteczka, czyli to są biremki, to są biremki. To są biremeczki i sprawdzamy, czy możemy dobudować. Przy okazji Akademia.
To by nas interesowało pułk, także czy mogę walnąć akademię na jeden poziom wyżej? Nie mogę. Skoro nie mogę, to lecimy biremeczki. Mogę wrzucić tak. Tutaj już ładna ilość nam się, nam się gromadzi, a to bardzo dobrze. I teraz tak, to jest siódemeczka, o której wam mówiłem. Teraz tak, zobaczcie sobie na akademię. Tu już się robią szybkie łodzie transportowe. Pułk już był zrobiony. Ogniowy zrobiłem e, wczoraj. E, dzisiaj zrobiłem tak, szybkie wrzuciłem, to teraz się robi. E, zrobią się koje, że będą mogły pomieścić troszeczkę więcej ludzi i pułk, czyli dodatkowe, e, dodatkowi ludzie. I co ja tu jeszcze teraz jestem w stanie zrobić, żeby jakoś to polepszyć? No możemy walnąć sobie gospodarstwo, bo jak pójdziemy w te wszystkie łodzie, to na pewno sporo będzie nam potrzebne. Tego nie mogę nic zrobić z łodzi, no bo zwykłych na pewno nie będę budował. Po co mi ekspresowe? A po to, że jak będę puszczał atak ekspresowych z ogniami, to po czasie e, mój wróg, czyli osoba, do której wyślę atak, będzie kombinował, że to mogą być tylko ognie i a to będzie ląd. Dobra, to jest te miasto, które podbiliśmy wczoraj e, i nazywamy je e, Dom Publiczny osiem. Dom Publiczny osiem. To jest to, które podbiliśmy. Jak ja wam wcześniej mówiłem, będzie to miasto biremkowe, biremkowe i tak też robię, że ono jest biremkowe. Nastawiam je na biremeczki. A co to jest? Co mogę zrobić? O, już powiem, nie, nie, nic nie biorę, nie będę ryzykował. I teraz tak, ile już mamy tu biremek? czterdzieści trzy. Ja je tłukę cały czas od rana. Jest całkiem nieźle i ładuję też w jaskinie. W jaskinie dużo srebra, bo często jestem e, szpiegowany. Kochani, jeszcze evencik. Evencik walniemy również, dziesięć strzał razem z wami. E, Nie będę kupywał żadnego już złota, chociaż ostatnio walnąłem, ale teraz już nie będę. Zobaczcie, kolejny cel, a to co to jest? Krótszy pięć miasta założone podbity w czasie wojny również na nim skorzystają. Rekrutacja jednostek. E, Właśnie to są fajne bonusy, już drugi cel społecznościowy mamy osiągnięty. Kurwa, tylko to... O, wreszcie jakaś zbroja, bo wam powiem szczerze, że chyba od dwóch czy trzech dni nawet nie trafiłem jednej strzały ani nic. A tutaj zbroja, czyli to może nam twierdzić, że nie wiem, sugerować, że tym razem coś znajdziemy, no dwójeczki same, nie? Coraz gorzej jest, mi się wydaje, że oni robią to po to, żeby skłonić ludzi, żeby inwestowali w te złoto i dokupywali sobie. Aczkolwiek to trochę takie jest chujowe, ale w sumie Grepolis na tym zarabia, także no... No bo nie oszukujmy się, denerwujące jest to, że ten, kto ma pieniądze i wsadzi te złoto, to może zrobić pay to win, może w jedną wieczór, w jedną noc wybudować się dosyć porządnie do, i to nie są ten naprawdę dosyć porządnie, także ja bym bardziej nie nastawiał się na to, że coś tam, o, czekajcie, bo już chyba trofeum zdobyłem, ta.
Widzicie? Odbierz. Kolejne trofeum i teraz już te tylko zostało. Kurwa. E, także nie nastawiajcie się na to, że coś tam fajnego wygracie. Bardziej ja to biorę jako sobie taki bonusik, który tam wpadnie albo i nie. I ostatnia strzała i co mamy? Tu, tu, tu. O, dwudziestka ładnie teraz walnęło, nie? I tyle. I tyle, kochani. No to nic, ja wam dziękuję serdecznie, że byliście na tym odcinku z Grepolisu ze świata dimale. Jeżeli jesteś pierwszy raz, zostaw suba, nie zapomnijcie o łapce i wpadajcie na live i na inne filmy. Trzymajcie się ciepło, hej! Tat, tat, tat.